Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Jesteśmy w Sępólnie Krajeńskim. Tutaj jest Pomorskie Okręgowe Muzeum PRL-u. No i właściwie pomieszanie z poplątaniem, bo tutaj właśnie dojeżdża Rajd Koguta po drodze do Stegny, przypomnijmy. Najważniejsza sprawa w tym wszystkim to jest taka, że właściwie dzisiaj pod to hasło takie PRL-owskie, te wszystkie jakieś rzeczy sprzed lat, wrzucone jest wszystko, bo z jednej strony możecie zobaczyć stare niemieckie motocykle, czy WS-ki, nawet rower z takim żołnierzem Wehrmachtu z czasów II wojny światowej, stare, naprawdę bardzo stare traktory, z drugiej strony zupełnie szalone modele samochodów poprzerabiane jakoś tam w sposób absolutnie niezwykły. Aż żal nie chodzić z taką GoPro kamerką, żeby od czasu do czasu gdzieś nie zajrzeć w jakieś różne dziwne miejsca. Pamiętacie jeszcze ktoś z Was saturatory? Gdzieś tam na ulicach Łodzi, Warszawy, Ostrowca Świętokrzyskiego, w całej Polsce to było przecież wtedy kiedyś bardzo, bardzo popularne. Albo cudowne, wspaniałe lody, jak się chodziło z tatą, z dziadkiem, z babcią gdzieś tam na różnego rodzaju spacery. A jesteśmy tuż przed wejściem właśnie do tego Pomorskiego Okręgowego Muzeum PRL-u. To zdaje się chyba jest dawny PGR. Zajrzymy tam do środka i zobaczymy, co też mają. Pewnie fajne rzeczy. To chodźcie. No i teraz ten bardzo zabawny moment. Chciałem przypomnieć, że kiedyś nie było internetów. I jak tu żyć? No i najgorzej, jak zadzwonić do kumpla i umówić się z nim na spotkanie, piwo, na wyjazd, a z dziewczyną? A jak dogadać koncert? A jak umówić się na imprezę z całą jakąś ekipą? No tak, po prostu tu się wrzucało i halo, halo, Krysiu, Krysiu, kochanie, uwielbiam cię, tak, najdroższa będę. Gdzie? Gdzie? Dobrze będę, tak, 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 nadal cię kocham. No i takie tam historie.
Wstrząsające. Takich budek już nie ma. Były jeszcze gorsze, ale strasznie tu hałasują. Ale to jest jeden z takich reliktów, które naprawdę pokazują, jak kiedyś przy dużo bardziej skomplikowanych sytuacjach dawało radę. Chodźcie do środka. Bardzo zabawne w tym wszystkim to jest to, jeśli jest się w takich miejscach, że właściwie będąc z kabaretu starszych panków, wszystkie te rzeczy się jeszcze trochę pamięta, mniej więcej z dzieciństwa. I to nawet dosyć zabawne, że z tego właściwie teraz robione są muzea, bo zupełnie nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo wszystko się zmieniło właściwie tak naprawdę w naszej rzeczywistości. To jest coś absolutnie niezwykłego. Najbardziej zawsze mnie wzruszało to, jak moja ciocia, babcia, tak trochę na styl wschodni rosyjski, miały szklanki w tych takich, już nie wiem nawet jak się to teraz nazywa, tych takich trzymaczkach, gdzie się wkładało szklankę z gorącą wodą do środka. No i właśnie, kolega tu podpowiada, koszyczkach, no to może to być koszyczek oczywiście. I od razu normalnie mam w głowie, jak one tam siedzą, sobie szydełkują i piją właśnie z takimi koszyczkami tą herbatę. To są właśnie takie wzruszające przebłyski gdzieś, które pewnie każdy będzie miał, jak sobie tutaj przyjedzie i będzie powiedzmy lekko powyżej 40. To są właściwie rzeczy, które są wzruszające w pewnym sensie. Z pewnego punktu widzenia można nazywać te rzeczy jakimiś tam już odpadami po dawnych światach, ale właśnie z tego się składało życie, właśnie z takich drobnych elementów, z jakichś starych kostek z mydłem gdzieś tam, które jeszcze gdzieś się zachowały, właśnie z takich jakichś różnych wstrząsających elementów związanych ze starą zastawą stołową, często właśnie z takimi specjalnymi napisami, typu tam, nie wiem, coś tam PRL 30-lecie, albo coś tam, albo coś tam, tego typu rzeczy. Takie sztandary, które gdzieś tam były wystawiane przez Ochotniczą Straż Pożarną, jeszcze tam z napisem w służbie Ojczyźnie Ludowej. Więc to są takie elementy, które rzeczywiście nas otaczały dookoła wtedy i to jest właściwie chyba największy czar tego wszystkiego. Na pewno nie nostalgia za tamtymi czasami, bo to jednak był zupełnie inny kraj i naprawdę niefajny, umówmy się. Chociaż wspaniałe są wspomnienia, bo to jest naturalne. Jak kiedyś rozmawiałem z panią, która walczyła w Powstaniu Warszawskim, miała wtedy 16 lat i wspominała to wszystko z rozrzewnieniem, mówiła, chodzi o to, że po prostu wtedy była młoda i dlatego patrzyliśmy na to wszystko zupełnie inaczej, ale tak naprawdę to był czas okrutny. W PRL-u bywało i okrutnie, i cudownie, była i miłość, była i radość, no i te wszystkie przedmioty dookoła, z którymi po prostu się zwyczajnie żyło. To jest w tym wszystkim naprawdę wspaniałe, także jak zajrzycie tutaj do Sępólna, to będzie na pewno podróż sentymentalna absolutnie niesamowita.
Tutaj znajdziecie też maszynę do pisania, na której był pisany scenariusz do Alternatyw 4. To był taki serial, moim zdaniem jeden z najbardziej zabawnych, który opisuje tamtejszą rzeczywistość. Uwielbiam w ogóle różne historie i jeżeli tak naprawdę by popatrzeć na czasy z PRL-u, to chyba Bareja jest najważniejszym z mojego punktu widzenia reżyserem, który potrafił to wszystko obśmiać, jednocześnie z jakąś czułością trochę do tego wszystkiego podchodzić. Jak sobie tutaj czytam i podglądam te wszystkie rzeczy, to rzeczywiście włącza mi się w głowie cały cykl obrazów fantastycznych. Bardzo gorąco zachęcam, żeby do tych Alternatyw 4 wrócić i do filmów Barei, bo one rzeczywiście były absolutnie niesamowite. I tak jak już mówiłem, te drobne elementy, suchary zapakowane właśnie w taki sposób, jak kiedyś się pakowało, stare pieniądze, drobiazgi różne, to jest coś takiego, co tak naprawdę przypomina właśnie w formie takich obrazków życie z tamtych czasów. Pewnie dla wielu, tak jak powiedziałem, sentymentalne i ciekawe, na pewno nie lepsze, ale z drugiej strony te drobiazgi doskonale opisują rzeczywistość, w jakiej ludzie funkcjonowali. Najzabawniejsze jest to, że od razu jak stoi tutaj przy tych sprzętach muzycznych, radiomagnetofonach, kaseciakach i tak dalej, przypominają mi się moje wizyty, jak byłem dzieciakiem, pierwsze, które były wielkim przeżyciem w Jarocinie, kiedy stało się między innymi z takim magnetofonem albo ze starym Grundigiem w powietrzu i zwyczajnie nagrywało z powietrza koncerty punk rockowe. Niewiele było potem słychać, ale człowiek strasznie to przeżywał, że ma kawałek koncertu ulubionych zespołów, których przecież nie można było usłyszeć w radio, nagranych chociaż w ten sposób. I to jest na pewno niesamowita podróż sentymentalna, chociażby żeby sobie poprzypominać te wszystkie urządzenia, które kiedyś się używało, czy do słuchania płyt winylowych, które na szczęście teraz wracają, no i chociażby takiego magnetofonu Wilga. Po prostu dosłownie tak. Stało się i nagrywało, nie wiem, Moskwę albo Sedes, albo inne punkowe zespoły. Wow, fajna podróż. Uwierzcie mi, że to jest wstrząsające urządzenie. Było Bambino 1, Bambino 2, Bambino 3 to już był prawie taki super wykwit PRL-owski. Oczywiście sobie można z perspektywy czasu podkpiwać z tego wszystkiego, ale potrafiono wtedy robić też naprawdę świetne gramofony i to takie super nowoczesne. Ja miałem Emanuela, to już był taki naprawdę niezły w latach 80. gramofon, który był oczywiście no, trochę porównywalny z jakimiś sprzętami zachodnimi, ale można było znaleźć naprawdę niezłe rzeczy, Daniel i tak dalej, też już z takimi super przyciskami, z całą maszynerią, z zatrzymującą na końcu płytę z powrotnymi ramionami i tak dalej, i tak dalej. To też są fajne elementy, które przywołują wspomnienia.
Muszę przyznać, że to jest niesamowite spotkanie ze starociami. Na takich bębnach nigdy nie grałem. W Łodzi, przypomnę, była jedna z najważniejszych pracowni na całą Europę Wschodnią, gdzie robione były perkusje, czyli u Zygmunta Szpaderskiego na Piotrkowskiej. Ale to jest już jakiś wynalazek w ogóle absolutnie niesamowity. Nawet nie wiem, co to jest, bo jeszcze były firmy Polmus, stare bębny. Podejrzewam, że parę wesel zostało na tym opękanych, ze skrzypkami, z jakimś dudziarzem. Wyglądają absolutnie niesamowicie. A to jest taki trochę wystrój właściwie jak kiedyś z jednej strony i w chałupach wiejskich, patrząc po tych szlaczkach na ścianach i po tym wszystkim, co tu się dzieje. No i całkiem wypasiony zestaw mebli, który rzeczywiście od razu przypomina mi wizytę u jakiejś cioci w 81 albo wcześniej. I znowu taki powrót do przeszłości, bo właściwie pamiętam jeszcze dokładnie takie historie ze szkoły. Mieliśmy to normalnie w klasie biologiczno-chemicznej, trzeba było nawet zdać egzamin z budowy człowieka w środku. Ale całkiem zdrowa wątroba i trzustka jeszcze okej. Jakoś będzie żył. Dzisiaj są takie strony, nie wiem, czy kojarzycie, Płakał jak projektował i w tych starych PRL-owskich różnych rzeczach można znaleźć mnóstwo naprawdę brzydkich opakowań, naprawdę brzydkich, chociaż oczywiście była też cała masa fantastycznych artystów, którzy tworzyli świetne rzeczy, jeśli chodzi o design PRL-owski, bo to nie jest tak, że wszystko było do kitu, ale przyznacie, że to wszystko jest naprawdę nieładne, a jednocześnie ma w sobie jakiś urok. Jak to było w tej słynnej scenie? Czy jest coś tam? Nie ma. Czy jest coś tam? Nie ma. Czy jest coś tam? Nie ma. Już nie pamiętam, chyba w Laskowiku to było. A co jest? Ja jestem. Tak chyba tak to było z tym sklepem PRL-owskim. A to, tak, a to wspaniałe nawiązanie do misia. Kapitalna scena, jak to kolega rzekomo z planu filmowego jechał do ekskluzywnego hotelu. Zostawiam Was tutaj z Piotrkiem, niech on podgląda, co się dzieje w tych wszystkich bardzo fajnych instalacjach, które zostały tutaj przygotowane. Wzruszająco. Och, cudowna stara Pepsi-Cola. Taki pierwszy powiew jeszcze z lat 70. Zachodu, taki codzienny. W każdym razie warto tutaj na pewno przyjechać. A ja idę oglądać.
I na koniec prosta sprawa. Po prostu przyjedźcie tutaj do Sępólna Krajeńskiego. To muzeum, te pokoiki porobione, ten sklep, gdzieś tam apteka, wnętrze mieszkań, tak jak to było kiedyś w latach 70., te stare telewizory, to wszystko na pewno budzi mnóstwo wspomnień. A poza tym po prostu jest ciekawe, że tak się żyło, takich używało się odkurzaczy, na takich telewizorach oglądało się seriale, łącznie z Niewolnicą Izaurą. Zapraszam, to fajne miejsce, po prostu. No a meta? Meta oczywiście w Stegnie. A co się działo w Stegnie? Spróbujemy podejrzeć fotograficznie, filmowo. No i co najważniejsze, Rajd Koguta, pamiętacie, to jest też bardzo ważny aspekt charytatywny i bardzo się cieszymy, że jako Tropiciel mogliśmy wesprzeć od tej strony szpitale, dzieciaki i całą akcję.
Jak to prawdziwi motocykliści się pozdrawiają, lewa w górę.
Centymetrów jeszcze. Cześć Tropiciele! Pamiętajcie, jeśli się podobało, lajkujecie na Facebooku, subskrybujecie na YouTubie, podglądacie nasze społecznościówki i piszecie do nas na tego maila z pomysłami na wasze historie. Cały świat jest do odkrycia, a Tropiciel to każdy z was!